Pora na modlitwę za poległych. W imieniu wszystkich zgromadzonych zwracam się do Jego Ekscelencji Najprzewielebniejszego księdza arcybiskupa Sławoja Leszka Głódzia, metropolity gdańskiego, z prośbą, aby zechciał naszej modlitwie przewodniczyć.
Zanim wypowiem słowa modlitwy, chcę powiedzieć, że tej rocznicowej uroczystości towarzyszy nasza poważna, godna pamięć, wdzięczność i modlitwa. Towarzyszy także ta modlitewna normalność i zaangażowanie harcerzy, młodzieży, wojska, kombatantów, przedstawicieli władz samorządowych. To jest naprawdę godne uznania. Mieliśmy grudzień, po grudniu sierpień, potem znowu grudzień, ale wracamy do czarnego czwartku. Dziś jest poniedziałek. Oby więcej nie było czarnych czwartków, grudniów, sierpniów i znowu grudniów w takim wymiarze jak przed czterdziestu dwoma laty, a później w okresie stanu wojennego. Otaczamy naszą modlitwą także tych wszystkich z ich rodzin, którzy do dziś goją te rany. Pan z wami. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, w swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności, solidarności oraz wolności Ojczyzny. Panie Jezu Chryste, dobry pasterzu, polecamy Ci trudne dziś także naszego narodu. Polecamy Ci jego przyszłość. Prosimy Cię, otaczaj naród polski swoją przemożną opieką przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski i ożywiaj wciąż swoją łaską naszą umiłowaną Ojczyznę, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.